Siema, Czarnobyl dzień drugi. I ten znaczek, który chyba oznacza, że Prypeć. I autobus. Epicko wpierdala bułę.
Niestety vlogerem jestem średnim, przez co żeby ta historia miała ręce i nogi, potrzebny jest lektor. Jest około godziny 7 rano, więc można zrobić jakieś dobrze znane miejsce, bez turystów i bez dużych szans na konfrontację z ochroną. Niestety przegrywam głosowanie i nie jedziemy na radar Duga, czyli oko Moskwy, tylko na cel tego poranka bierzemy szpital w Prypeci. Miejsce, do którego trafiali pierwsi strażacy z objawami choroby popromiennej. Niestety podczas eksploracji szpitala audio będzie gorsze ze względu na maski przeciwpyłowe, które mieliśmy poprzez ryzyko wdechnięcia pyłów o dużym skażeniu radioaktywnym.
Dzisiaj zwiedzamy szpital w Prypeci. Tu już widać mnóstwo ubrań. Nie wiem, czy będę schodził do piwnicy, prawdopodobnie nie. Gdyż tam promieniowanie jest po prostu dużo wyższe niż tu. Wchodzisz do windy? Dawaj wjeżdżamy na górę. Dawaj na górę wjeżdżamy. Ja coś tutaj pokazuję. Też masz ten wykrzyknik. Tak. Jak przebije 20 parę, to tak. Daj zdjęcie zrobić też. Dobra, ta latarka na szczęście wpadła w miejsce, gdzie nie ma pyłu żadnego. Nic nie świeci. Potem wyczyszczę dokładnie. O kurwa. To nie będzie świecić prawdopodobnie. Chociaż dozymetr się odzywa coś, ale... I nic tu nie ma. Takie same dawki jak na dworze. 18, 0,18 dokładniej. Nic się tu nie dzieje. Kurde, tu drzewo wyrosło.
Dozymetr klika. Być może udaję do tego po mordzie, ale... Uuu. Kurde, tu świeci. Postaram się gadać cicho. Ale jednak trochę gadać do kamery. Żebyście nie mieli samego chodzenia po szpitalu. Generalnie to jest bardzo niebezpieczne miejsce. Jest godzina 8:30 rano. Wcześnie rano, jeszcze nie ma innych grup turystycznych w strefie. Prawdopodobnie w dniu. Byłem pewien, że tylko piwnice szpitala powiedzmy świecą. A tu proszę nie. A tam mamy widok na Prypeć. I na taki charakterystyczny blok z sowieckim logiem, powiedzmy, sowieckim logotypem na dachu.
Film jest mocno poskracany do ciekawszych momentów, gdyż nie uważam, aby godzinna eksploracja szpitala była dla was ciekawa. Szczególnie, że przez większość filmu bawię się dozymetrem i sprawdzam wszystko, co popadnie, jarając się wartościami promieniowania, które można spotkać na grzybach w Polsce.
O kurde. Chcesz z bip-bipem? Klikniesz mi jedno jeszcze? Trzymaj. No nie zrobisz już. Ciekawe, skoro bip-bip, to czy to świeci? Minimalnie, ale... Jo, ej, ładna jest. Uuu, chodźcie tu. O ja pierdolę. Popatrzcie tu. Ja. Ale ciary przychodzą, nie? Jak to zobaczysz. Jeronie.
Powiedzieć w tym miejscu. O, ja. Ciężko cokolwiek powiedzieć o tym miejscu, bo jest to po prostu creepy. Jeszcze jak się pomyśli o tym, że w tym miejscu leżeli strażacy, nie wiem dokładnie w których salach, ale leżeli strażacy, którzy trafili tu z objawami choroby popromiennej 35 lat temu ponad. I trochę wszyscy tutaj nie wiedzieli, co robić, bo jeszcze nie było takiej sytuacji na świecie. I nie wiedzieli, co z nimi będzie. A ta myśl trochę ciary powoduje. Przynajmniej u mnie. Prawie 1,5 mikrosiewerta na godzinę. Czyli niewiele, ale dalej coś. Tutaj pokazuje 0,60, ale spada. Także to jest trochę niemiarodajne w owej sytuacji. Ja potrzebuję chwilę, żeby się wyrównać do otoczenia. O. Nie chcę podchodzić do krawędzi, bo nie wiem, w jakim stanie jest to. A winda jest u góry. Więc to może być niebezpieczne tam zaglądać, to nie robię tego. O kurde. Tu też jest fajnie. Tutaj mamy stary fotel ginekologiczny. Może nawet służący do porodów, nie znam się. Ale wygląda zdecydowanie ciekawie. Boję się, jak to wyglądało w tamtych czasach. To wygląda mocarnie dość, ten korytarz. Uuu. No to jest mocne. Jeszcze tu wszędzie te kafelki, które poodpadały.
Jeszcze zostają ten.
Ładny rysunek. Fajny. Wybaczcie, że tu tyle zdjęć robię. Ale to miejsce jest po prostu świetne. I wybaczcie też, że mało gadam, ale moje gadanie może spowodować, że nas wyrąbią ze strefy. Gdyby nas ktoś tu złapał. Także będzie mało gadania, ale jest dużo oglądania. Trochę żałuję, że nie wziąłem aparatu. Ale nie mam ładowarki, a bez ładowarki trochę lipa.
Dobra, chyba się udało przeżyć szpital. Odciąga Krystian, także jest git.
Eksploracja szpitala zakończona sukcesem, więc nie marnujemy czasu i udajemy się na miejsce, w którym spoczywa znany i lubiany chwytak. Promieniowanie na jego częściach posiadających smar bije rekordy, jakie złapaliśmy wcześniej, a nawet zamyka licznik w niektórych dozymetrach.
5. No, tu jest 600 w środku. Najwięcej jest pod spodem. Dotykać. Mój mierzy wszystkie trzy rodzaje promieniowania, więc on więcej pokaże niż te. A kto poliże chwytak challenge?
Wokół chwytaka znajduje się także sporo radioaktywnych śmieci, które kiedyś miały służyć do oczyszczania terenu elektrowni z radioaktywnych odpadów.
100 tysięcy beta rozpadów. Na minutę czy na sekundę?
Dobra, generalnie wyprawy ciąg dalszy. Jesteśmy teraz w ATH-2 i przy takich fajnych, jak tam z tyłu widać, nie wiem czy widać, mam nadzieję, że widać, pojazdach. Było to czynne z tego, co Krystian mówił jakieś kilka lat temu i stwierdziłem, że porobię tu ujęcia, także zaraz odpalam drona.
Ten balkon ostatni. Tam gdzie są kraty.
Ten ostatni do góry?
No, bohaterowie pierwszych scen serialu HBO, tak?
Tak.
Okej.
Znaczy to ogólnie jest fajna historia, znaczy fajna historia, fajna, smutna historia.
Na rogu. Dobra, chodźcie, wejdziemy. Będzie nam ciężko, bo tam jest bardzo ciasno wszystkim naraz, więc może się powymieniamy po prostu.
No tak po kilka osób chodźmy może.
Mieszkania.
Tak, to jest to mieszkanie, tak?
O kurde. Ojej, buty jeszcze?
Gdzie but?
Zostawiamy.
Tutaj jakieś biuro było potem.
To nie są ich rzeczy.
Okej. Gdzie tu był ten napis?
Tutaj mamy ledwie widoczny Wasja.
Mhm, jest coś.
Czyli ten pokój i tamten.
To prawdopodobnie była kuchnia.
Tak.
A tam po prostu pokój.
Tu są nawet kafelki jeszcze resztki.
No kawalerka, kuchnia, łazienka i jeden pokój. Ale tutaj było biuro jakieś po awarii, więc to nie są ich rzeczy. Po prostu sam fakt, że tutaj żyli, nie?
Mhm.
I on, wiesz, tutaj w nocy spał, wstał, pojechał i już nie wrócił. Ona to strasznie przeżywała.
No nie dziwię się trochę.
Ona żyje jeszcze, czy?
Tak, żyje. Ma nawet się będzie sądzić z
Z HBO.
Tak?
No właśnie,
O to, że jej historię wykorzystali.
Bez zgody.
Ale oni to rzeczywiście bez zgody, tak? Ja myślałam,
Nie, bo ona dała zgodę, bo oni zrobili film na podstawie książki.
No.
A autorce książki dała zgodę. A oni mają zgodę od autorki książki. No i po prostu...
To jest opisane w czarnobylskiej modlitwie schotwanej.
A imię i nazwisko nie jest niczym prywatnym takim, wiesz, co należy.
No ale to generalnie ciekawe, tak zobaczyć miejsce, które się widziało w serialu. Jeden się nie chce przytulać, ale... A, jak wyjęli parówki, to już się chcą przytulać.
No i ten film się kończy, ale ty nic się widzu nie martw, bo już w przyszły piątek o godzinie 18 będzie kolejny, w którym zwiedzimy ogromne opuszczone zakłady Jupiter w Prypeci. A więc subskrybujcie, by nie przegapić tego filmu. No i do zobaczenia niebawem.